Cześć, z tej strony Łukasz i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku swojej serii, w której podzielę się z Wami 5 interesującymi słówkami lub zwrotami. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz i w komentarzach również możecie układać własne zdania z omówionymi słówkami. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. A pierwsze słówko, które chciałbym omówić, to przymiotnik dodgy. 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 Jest to bardzo popularne i bardzo uniwersalne słówko, którego możemy użyć naprawdę w wielu różnych sytuacjach. Ogólnie rzecz biorąc, słówko dodgy jest używane w angielskim do opisywania czegoś, co jest podejrzane, niepewne, być może ryzykowne. I jego pochodzenie nie jest całkowicie jasne, ale uważa się, że wywodzi się z brytyjskiego slangu z końca XIX wieku. Najprawdopodobniej pochodzi ono od słówka dodge, co oznacza zrobić unik, wskazując na coś, co się wymyka lub jest trudne do uchwycenia. Więc w pewien sposób ten ślad etymologiczny nieco podkreśla to sprytne lub oszukańcze zachowanie, którego słowo dodgy doskonale oddaje. This website looks very dodgy. I wouldn't click on any links. Ta strona wygląda bardzo podejrzanie, nie klikałbym w jakiekolwiek linki. The guy who sold me this car seemed a bit dodgy. Koleś, który sprzedał mi to auto, wydawał się nieco podejrzany. A jeśli jakaś okolica jest niezbyt ciekawa, możemy powiedzieć It's a dodgy area. To nieciekawa okolica. Ponadto, jeżeli coś nie działa lub nie funkcjonuje tak jak powinno, coś jest popsute, uszkodzone, wtedy również możemy użyć dodgy. Na przykład jeżeli macie problem z kolanem, my knee is a bit dodgy. Czy watch out, this cabinet is a bit dodgy. Uważaj, ta szafka jest nieco popsuta, nieco podejrzana. Nawet jeśli mleko nam się popsuje, możemy powiedzieć this milk is a bit dodgy. Także jeszcze raz to słówko ma naprawdę wiele zastosowań. Kolejne słówko to jinx. Jinx, które może być zarówno rzeczownikiem, jak i czasownikiem. I oznacza ono albo zapeszyć, albo pech, fatum czy jakieś przekleństwo. Słówko to wywodzi się z amerykańskiego slangu z końca XIX wieku i początkowo odnosiło się właśnie do pecha czy osoby przynoszącej nieszczęście. Uważa się również, że słówko jinx może wywodzić się od ptaka dziwonia, który w starożytności był związany z magią i czarami. Ciekawostką jest, że w kulturze amerykańskiej, gdy dwie osoby wypowiedzą to samo słowo jednocześnie, jedna z nich może krzyknąć jinx, a druga nie może nic mówić, dopóki nie zostanie odjinxowana.
Spójrzmy na przykładowe zdania. Let's not jinx it. Nie zapeszajmy. Don't say that, you'll jinx it. Nie mów tego, zapeszysz. Czy you've jinxed it. Zapeszyłeś. Kolejne słówko, które dla Was mam, to unbearable. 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 Jest to przymiotnik, którego używamy do opisywania czegoś tak nieprzyjemnego czy bolesnego, że nie możemy tego znieść. Słówko to pochodzi od staroangielskiego czasownika beran, który oznaczał nosić lub znosić coś. Natomiast unbearable oznacza coś, czego nie można znieść czy wytrzymać. Jako ciekawostkę podam również, że angielski tytuł książki Milana Kundery Nieznośna lekkość bytu brzmi The Unbearable Lightness of Being. Spójrzmy na przykładowe zdania. She's unbearable. Ona jest nie do wytrzymania. The noise from the construction site is unbearable. Hałas z placu budowy jest nie do zniesienia. The movie was so bad it was unbearable to watch it till the end. Film był tak zły, że nie dało się go oglądać do końca. Unbearable. Kolejne słówko, które chciałbym wam zaprezentować, to vague. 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 I jest to przymiotnik, którego używamy do opisania czegoś niewyraźnego, nieklarownego czy niejasnego. Słówko to pochodzi z języka francuskiego, gdzie oznaczało właśnie niewyraźny, nieokreślony, które z kolei wywodziło się też z łacińskiego vagus, wędrujący, niepewny. Dzisiaj tego słówka używamy właśnie do opisywania czegoś niejasnego czy mało precyzyjnego. Na przykład w odniesieniu do wypowiedzi czy instrukcji, które są trudne do zrozumienia z powodu braku szczegółów. She had a vague idea of what she wanted to do in the future. Miała mgliste pojęcie, co chciała robić w przyszłości. He gave only a vague answer. Udzielił jedynie niejasnej odpowiedzi. Czy the instructions were too vague? Instrukcje były zbyt niejasne. Vague.
Ostatnie słówko, które mam dla Was do zaprezentowania, to relevant. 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 I może ono Wam się przydać szczególnie w kontekście pracy czy w kontekście biznesu. Oznacza ono istotny, znaczący czy związany z tematem. Słówko to wywodzi się z łacińskiego relevare, co oznacza ulżyć, podnieść czy wznosić. Dosłownie można by to interpretować jak coś, co podnosi znaczenie czy wartość dyskusji. Znaczenie istotny czy odnoszący się bezpośrednio do tematu wyewoluowało z czasem. Please focus on issues that are relevant to the current problem. Skoncentruj się proszę na kwestiach istotnych dla obecnego problemu. He asked a question that was highly relevant to the topic. Zadał pytanie, które było bardzo istotne dla tematu. It's not relevant to our case. To nieistotne, to nie ma odniesienia dla naszej sprawy. Relevant. Dla lepszego utrwalenia i małej praktyki wymowy przygotowałem dla Was bardzo krótkie opowiadanie, w którym umieściłem słówka, które dzisiaj omówiliśmy. Emily decided to tackle the dodgy printer that everyone in the office thought was jinxed. The task was unbearable as she wasn't making any progress and the instructions in the user's manual were pretty vague. However, she managed to find some relevant information online and fix the printer to everyone's surprise, and her boss praised her problem-solving skills. Emily postanowiła zmierzyć się z popsutą, problematyczną drukarką, którą wszyscy w biurze uważali za przeklętą, pechową. Zadanie to było nieznośne, ponieważ nie robiła żadnych postępów, a polecenia w instrukcji obsługi były dość niejasne. Jednak udało jej się znaleźć kilka istotnych informacji w internecie i naprawić drukarkę ku zaskoczeniu wszystkich. A jej szef pochwalił jej umiejętności rozwiązywania problemów. Teraz ja przeczytam zdanie, a ty powtórzysz je po mnie. Emily decided to tackle the dodgy printer that everyone in the office thought was jinxed. The task was unbearable as she wasn't making any progress and the instructions in the user's manual were pretty vague. However, she managed to find some relevant information online and fix the printer to everyone's surprise, and her boss praised her problem-solving skills.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Serdecznie dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję, że te słówka Wam się podobały. Jeśli macie jakieś swoje ulubione, dajcie znać w komentarzu, które to z nich. A dla lepszego utrwalenia możecie napisać w komentarzu jakieś zdanie z danym słówkiem. Jeszcze raz dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.